Mamy tu opisane, jak powiedziałem, dwa chrzty. Jeden, który dotyczył tylko Żydów. Chrzest Janowy, który gdzieś tam w Jordanie się odbywał. Był to chrzest, który znaczył, że Żydzi utożsamiają się, bo chrzest to jest, zanurzenie oznacza utożsamienie się z czymś. Utożsamiają się z tym, co głosił Jan Chrzciciel, że są grzeszni, sami się nie potrafią zbawić, nie potrafią się oczyścić z grzechów, nie pomogą im ofiary, nie pomoże im świątynia, nie pomoże im religia. Idą na zatracenie, chyba że przyjdzie Mesjasz i ich wyzwoli. To wyznawali, przyznając się do swoich grzechów i dając się zanurzyć w wodzie Jordanu. Pamiętamy, że kiedy Jezus przyszedł, Jan nie chciał go ochrzcić. Mówi, przecież ty tego nie potrzebujesz, to nie dla ciebie. Ale Jezus nalegał, żeby uszanował tę jego chęć utożsamienia się z ludźmi, utożsamienia się z narodem izraelskim. Wtedy ustąpił. Czyli chrzest wodny Jana Chrzciciela jest już historią. Nie można go ani powtórzyć, ani naśladować i tak dalej, i tak dalej. Nie? Dalej mamy zanurzenie w Ducha Świętego. Jan bowiem chrzcił wodą, ale wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni, czyli będziecie zanurzeni w Ducha Świętego. Nie? O co to chodzi? Oczywiście będziemy zaraz czytać opis tego. I teraz dlaczego? Tu jeszcze pytania, tu kiedy interpretujemy Biblię, możemy zadawać wiele pytań do wersetu. Dlaczego jest mowa o chrzcie Janowym? Dlaczego jest mowa o tym chrzcie, czyli zanurzeniu w Ducha Świętego, a nie ma nic na przykład o tym chrzcie wodnym, który praktykują chrześcijanie? Różnie. W katolicyzmie tam chrzci się niemowlęta, w kościołach chrześcijańskich tylko dorosłych, którzy złożą wyznanie wiary w Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, że podobnie już w liście gdzieś czytaliśmy to o cielesnych chrześcijanach. Pamiętacie, jak Paweł mówił, to zdaje się list do Rzymian albo Koryntian, że nie, to chyba będzie w Koryntian, że w liście do Koryntian, że on się cieszy, że tam nikogo nie ochrzcił, oprócz tam paru ludzi.
Tak, pierwszy list do Koryntian, pierwszy rozdział, werset 17 <clears throat> i wcześniejszy. Dziękuję, bo od 14. Dziękuję Bogu, że nikogo z was nie ochrzciłem. Zobaczcie, nie? Jest nakaz chrztu, a tu jest dziękuję Bogu, że nikogo z was nie ochrzciłem prócz Kryspa i Gajusa. To nie znaczy, że oni nie zostali inni ochrzczeni, nie? Ale osobiście Paweł ochrzcił tylko tam dwóch, zdaje się, nie? Wymienia ich, pamięta z imienia i nazwiska, żeby czasem nie pojawiły się podziały w tym kościele, że a tych to osobiście apostoł Paweł chrzcił, to są jacyś bardziej święci, to tak jak palcem dotknął niemowlę Jan Paweł II, no to ono już na pewno może będzie później beatyfikowane razem z rodzicami Jana Pawła II, czy jak, no nie wiem, nie? Apostoł Paweł, żeby mówi, nie było tego typu jakieś dziadostwa, no to od razu mówi, dziękuję Bogu, że nikogo nie ochrzciłem prócz Kryspa i Gajusa, aby ktoś nie powiedział, że jesteście w imię moje ochrzczeni. Ochrzciłem też i dom Stefana, poza tym nie wiem, czy kogo innego ochrzciłem. Nie posłał mnie bowiem Chrystus, abym chrzcił, lecz abym zwiastował dobrą nowinę. Dobrą nowinę o zbawieniu w Chrystusie. I teraz tutaj mówię, już odpowiadam na to pytanie troszeczkę, że tak powiem, poza tym tekstem. Jest mowa, wspomnienie tamtego chrztu, który znają apostołowie i uczniowie Jezusa. Niektórzy z nich zostali ochrzczeni, niektórzy nie, bo byli uczniowie Jezusa i uczniowie Jana Chrzciciela i pewne były między nimi niekiedy też zatargi, jak pamiętamy z Ewangelii. I chrzest, który dopiero zapowiada. Nie? Oni jeszcze w tym momencie nie są zanurzeni w Ducha Świętego. Kiedy byśmy otworzyli znowu list do Koryntian tylko trochę dalej, zobaczmy 12 i 13 werset. To jest do chrześcijan w Koryncie i tam apostoł Paweł tak mówi. Albowiem jak ciało jest jedno, a członków ma wiele, ale wszystkie członki ciała, chociaż jest ich wiele, tworzą jedno ciało, tak i Chrystus. Bo też w jednym duchu, i tu zobaczcie, wszyscy zostaliśmy ochrzczeni w jedno ciało. Czy to Żydzi, czy Grecy, czy to niewolnicy, czy wolni, i wszyscy zostaliśmy napojeni jednym duchem. Jest mowa o zanurzeniu w Ducha Świętego i o napojeniu Duchem Świętym. To jest mowa do chrześcijan. Wszyscy zostaliśmy. Czyli w momencie, kiedy człowiek woła: Jezu, zbaw mnie, ze szczerego swojego serca, ze świadomości swojej grzeszności i tego, że grozi mu potępienie, Woła do Jezusa, rozumiejąc, co zrobił na krzyżu Golgoty, mówi: Jezus, zbaw mnie. W tym momencie zostaje, można powiedzieć, duchowo zanurzony, czyli ochrzczony w Ducha Świętego. Albo duch. I dlatego to jest kluczowe wydarzenie chrześcijańskie. List do Rzymian, 6 rozdział, tak samo nie mówi, choć wielu chrześcijan czyta 6 rozdział listu do Rzymian, mówi, o zobaczcie, to jest o chrzcie wodnym. No jak o chrzcie wodnym, jak pisze, zostaliście ochrzczeni w Chrystusa, a nie w wodę, nie? Zanurzeni w Chrystusa. To jest dokładnie to, o czym tu mówi Jezus, zapowiadając to wydarzenie. Jeśli będziecie mieli pytania, no to jeszcze do tego wrócimy, bo opis tego chrztu duchem, zanurzenia w Ducha Świętego będziemy jeszcze czytać niebawem. A teraz wróćmy do tego momentu, kiedy Jezus jeszcze jest ze swoimi uczniami. Po zmartwychwstaniu ukazuje im się, mówiliśmy werset trzeci, im też po swej męce objawił się jako żyjący i dał liczne tego dowody, ukazując im się przez 40 dni i mówiąc o Królestwie Bożym. Czytamy dalej od 6 do 11 wersetu. Gdy oni wtedy się zeszli, pytali go, mówiąc: Panie, czy w tym dniu odbudujesz Królestwo Izraelowi? Rzekł do nich: nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec z mocy swojej ustanowił. Ale weźmiecie moc Ducha Świętego, który zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. A gdy to powiedział, a oni patrzyli, został uniesiony w górę i obłok wziął go sprzed ich oczu. I gdy tak patrzyli uważnie, jak on się oddalał ku niebu, oto dwaj mężowie w białych szatach stanęli przy nich i rzekli: Mężowie galilejscy, czemu stoicie patrząc w niebo? Ten Jezus, który od was został wzięty w górę do nieba, tak przyjdzie, jak go widzieliście idącego do nieba. W tym momencie narracji pożegnaliśmy Jezusa na ziemi. Jezus wstępuje do Ojca.
Co ciekawego dla nas z tego wersetu? Chciałem szczególnie zwrócić uwagę na werset 6 i odpowiedź Jezusa, a potem na ten werset 11, no i na najważniejszy, jeśli chodzi o Ducha Świętego, werset w całej Biblii, czyli Dzieje 1:8. Może od tego zaczniemy. Wiele rzeczy można o Duchu Świętym powiedzieć, że jest trzecią osobą boską, że jest Bogiem. Oczywiście będą tu dyskusje i tak dalej. Można powiedzieć o działaniu Ducha Świętego, można mówić o darach Ducha Świętego, można mówić o mocy Ducha Świętego i tak dalej, i tak dalej. Wiele debat, wiele podziałów nawet w chrześcijaństwie dokonało się w wyniku tej dyskusji i błędnych interpretacji niektórych fragmentów Biblii. Ale co na pewno każdy chrześcijanin, czyli każdy, kto się narodził na nowo, każdy, kto został zanurzony, czyli ochrzczony w Ducha Świętego, co powinien wiedzieć, z czym nie powinien dyskutować? Po co został dany Duch Święty? Po co został tobie? Po co mi został dany Duch Święty? To jeszcze raz. Ale weźmiecie moc Ducha Świętego, który zstąpi na was. I co się wtedy stanie? Z każdym, kto otrzyma moc Ducha Świętego. Będziecie mi świadkami. To jest cel przyjścia, zesłania Ducha Świętego, aby dać nam moc do świadectwa o Chrystusie. Mówię cel wobec wierzących, bo jest też cel wobec niewierzących, żeby przekonać świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Ale my mówimy dzisiaj o wierzących. Wielu chrześcijan będzie się spierać o różne rzeczy dotyczące Ducha Świętego. Ja rozumiem chęć dojścia do prawdy i naprawdę sam też spędziłem trochę czasu studiując te tematy. Ale najważniejsze to jest, czy realizujesz cel, dla którego został zesłany Duch Święty do chrześcijan. Czy jesteś odważnym świadkiem Jezusa Chrystusa? To jest najbardziej fundamentalne, zastosowawcze pytanie związane z Duchem Świętym. Czy odważnie głosisz Ewangelię o zbawieniu w Chrystusie i tylko w Nim? A teraz przejdźmy do tych dwóch bocznych ciekawostek. Zobaczcie, co im w duszy grało. Szósty werset. Co było główną troską w tym momencie jeszcze uczniów Jezusa Chrystusa. I jaki to miało związek ze zbawieniem?
Widzicie? Oni nie myśleli o zbawieniu świata. Oni nie myśleli o misji, jaką Jezus ma dla nich. Pamiętamy przecież właśnie apostoła Piotra. Później w narracji koło 10 rozdziału go znajdziemy, kiedy on wierzga normalnie jak jakiś uparty muł i nie chce głosić Ewangelii poganom. No bo on mówi, jak to przecież to poganom? Ewangelia? Przecież to nieczyści jacyś podludzie tacy, to tam gdzie będę im Ewangelię głosił, nie? Tu mamy, że tak powiem, na tacy ich duszę i myślenie. Oni byli, można powiedzieć w tym momencie, nacjonalistami. Nacjonalistami, nie powiedziałem patriotami, tylko nacjonalistami. Dlaczego? Bo czym się różni patriota od nacjonalisty? Nie? Patriota to jest człowiek, który kocha swój naród, można powiedzieć, w taki sposób, jak Bóg zamierzył. To tak jak kocha się swoją żonę, jak kocha się swoje dzieci, kocha się swoich rodziców, kocha się też swój naród. Ale jeśli ktoś kocha swoją żonę, swoje dzieci, swoich rodziców, swój naród ponad Boga, bardziej niż Boga, czyli dla narodu mogę złamać Bożą wolę, dla narodu będę łamał Boże przykazania, to już nie jest patriotą, jest nacjonalistą. A to już jest z punktu widzenia Biblii tak zdefiniowany nacjonalizm, bo wiecie, niekiedy się używa patriotyzm i nacjonalizm wymiennie, no to wtedy absolutnie nie można wypowiedzieć takiego sądu moralnego. Ale jeśli człowiek naród stawia ponad Boga i uważa, że wszystko trzeba zrobić dla narodu łącznie z najgorszymi zbrodniami, to on grzeszy przeciwko Bogu tym swoim przesadnym umiłowaniem ziemskiej ojczyzny, czyli człowieka lub zbioru ludzi. Nie? I w tym sensie nacjonalizm jest grzechem. Ci uczniowie byli nacjonalistami. Zobaczcie, Jezus im mówił, po co przyszedł. Jezus umarł przed chwilą, kilka dni temu, niedawno, na Golgocie, mówiąc, że właśnie idzie umrzeć za grzechy świata. A oni w kółko o jednym. Kiedy znowu będzie wielkie królestwo Izraela?
No, dlatego ta odpowiedź Jezusa jest dość szorstka. Zobaczcie, tu się z nimi żegna, powinien być miły, nie? Za chwilę go już nie będzie bezpośrednio przed ich oczami. Także w tym sensie zobaczcie, że Jezus tu reaguje pewną, no z niecierpliwieniem to nie, ale widzi ich głupotę, można powiedzieć, że oni dalej nie rozumieją, o co chodzi. To dla nas też jest takie zastosowanie, że bez Ducha Świętego, bez odnowienia naszego umysłu, to my dalej jesteśmy głupi. Oczywiście tę myśl dedykuję przede wszystkim tym, którzy jeszcze Jezusa nie znają, no bo to sobie już możecie poskładać. Głupi w tym sensie, że nie potrafimy rzeczom nadać właściwego miejsca. Nie potrafimy dać Bożego porządku w naszym myśleniu. Tylko się czegoś czepimy i to nam coś, co może być dobre. Naród jest dobry, miłość do narodu jest dobra, ale możemy ją, że tak powiem, w naszym myśleniu, w naszych ludzkich priorytetach umieścić absolutnie poza tym zakresem, jaki Bóg zamierzył. I oni to zrobili, dlatego Jezus, wiedząc, że oni jeszcze nie mają Ducha Świętego i myślą po ludzku, to nie karci ich surowo, nie? Bo mówi właśnie za chwilę o tym, że otrzymacie Ducha Świętego i wtedy zrozumiecie, o co w tym wszystkim chodzi, bo na razie to dalej nie kapujecie. Piotr nawet jak otrzymał Ducha Świętego, dalej był oporny. Ale no to już inna historia, będziemy o tym mówić. Nawrócił się szybko w każdym razie. Jezus odpowiada, nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec w mocy swojej ustanowił. Ale, zobaczcie, czyli nie to, ale czymś innym macie się zająć. Macie się zająć tym, by wieść o tym, co zrobiłem, dotarła teraz do każdego człowieka na ziemi. To, co mówię wielokrotnie, to jest dla mnie niezwykłe, że Bóg nas, ludzi, wziął jako pomocników, jako swoich ambasadorów. Że to przez nas ludzie mają się dowiedzieć o tym, co zrobił dla ich zbawienia Jezus Chrystus. Że tak, że tak powiem, ułomne narzędzie wziął Jezus do pomocy. Ale ten werset 8 to tłumaczy. Dopiero w mocy Ducha Świętego my osiągamy zdolność do realizacji tej boskiej misji w świecie. I werset 11, on zadaje z kolei kłam bardzo poważnej części nauki Świadków Jehowy. Każdy z was, kto rozmawiał ze Świadkami Jehowy, na pewno słyszał od nich w bardziej zaawansowanych konwersacjach, że Jezus już przyszedł w roku. Zobaczę, czy ktoś z was rozmawiał ze Świadkami Jehowy?
O, jest w 1914 Świadkowie Jehowy twierdzą, że Jezus już przyszedł niewidzialnie na ziemię. No to jeszcze raz. Mężowie galilejscy, tu galilejscy, czyli oni byli wszyscy z północy, z północnego Izraela, troszeczkę pogardzani w Jerozolimie. Mężowie galilejscy, czemu stoicie patrząc w niebo? I teraz uwaga. Macie naukę Świadków Jehowy, że Jezus przyjdzie niewidzialnie, a dokładnie już przyszedł w 1914 roku. A teraz zdanie, no, osoby trochę chyba bardziej poinformowanej, czyli anioła, a nawet chyba dwóch aniołów mamy tu w tej historii. Dwóch. Ten Jezus, który od was został wzięty w górę do nieba, tak przyjdzie, że będzie niewidzialny? W roku 1914? No nie. Tak przyjdzie, jak go widzieliście gałami swymi. Tak jest, czy nie? No to już niech sobie świadkowie Jehowy sami dopowiedzą. Jest mowa o wybraniu się Jezusa po swój Kościół, ale Jezus, i wtedy rzeczywiście to będzie niewidzialne, bo wierzący zostaną zabrani. Jezus wtedy nie przychodzi na ziemię. Spotkanie następuje na obłokach. A kiedy już Jezus przyjdzie na ziemię zrobić porządek z fałszywym kościołem i z fałszywym rządem światowym, wtedy będzie jak najbardziej widzialny. Dokładnie tak, jak opisują Dzieje Apostolskie 1:11. Czekamy.